W Polsce nadal nie przyjęto ustawy o badaniach klinicznych, mimo tego, że zaczęło obowiązywać unijne rozporządzenie w sprawie badań klinicznych produktów leczniczych stosowanych u ludzi. Pytanie, dlaczego i kiedy to się zmieni?
Ustawa o badaniach klinicznych jest faktycznie bardzo oczekiwanym zarówno przez branżę, jak i przez nas aktem prawa, który harmonizuje nas z prawodawstwem europejskim. Myślę, że nie ma najmniejszych wątpliwości co do tego, że ten akt musi być przyjęty. Ja sam bardzo trzymam kciuki, żeby zgodnie z zapowiedziami i moimi, i Ministerstwa Zdrowia do końca tego roku ten akt zaczął obowiązywać. W tej chwili ustawa jest na poziomie tak zwanej komisji prawniczej. Oznacza to, że w ciągu najbliższych tygodni zostanie, mam nadzieję, skierowana do Rady Ministrów. No nie sądzę, żeby były tam jakiekolwiek problemy, jeżeli chodzi o Radę Ministrów, więc będzie przyjęta przez rząd, no a później już czekamy tylko na roztropność polskiego parlamentu, no i na przejście tej ścieżki, a więc szybkie, mam nadzieję, wdrożenie. Oczywiście ta legislacja nie postępowała tak, jakbyśmy chcieli. Myślę, że wszyscy wiemy, że to był proces nieco zbyt wolny, pomimo bardzo dobrej woli, zarówno po stronie branży, która współopracowywała ten akt i to jest naprawdę świetna ustawa, która bardzo ładnie, że tak powiem, porządkuje pewne kwestie, które od wielu lat pozostawały bez właściciela. No niestety i sytuacja geopolityczna, i pandemia spowodowała, że trwało to dłużej niż powinno. Także mam nadzieję, że do końca roku będziemy mogli wspólnie świętować, żeby ta harmonizacja weszła w życie.